Kochani, dość często się zdarza, że mój klient jest gotów, jest gotów zrobić to, co ja mu proponuję, co ma mu w życiu pomóc. On jest gotów nawet się na to zdobyć. Na przykład pewien bogaty alkoholik byłby gotów nawet rzucić picie, ale pod warunkiem, że ja mu zagwarantuję, że jak on przestanie pić, to jego życie się stanie pasmem szczęścia, że będzie wreszcie cudowne. Kochani, ludzie są gotowi nawet coś zrobić pod warunkiem, że ja zagwarantuję, że to, co ja proponuję, przyniesie im efekt całkowity, ale ja im to muszę zagwarantować. Kochani, ja nie jestem od gwarantowania, ja jestem tylko od informowania. Ja informuję, że jeżeli dalej będziesz chlał, jeżeli dalej będziesz chlał, to na pewno twoja droga będzie prowadziła do celu, który będzie przerażający dla ciebie. Ja mogę ci w drugą stronę zagwarantować co innego, czyli że będziesz nadal maltretował swoją żonę, to w którymś momencie ona po prostu otworzy oczy i zakończy tę znajomość z tobą. Ja mogę tylko ci gwarantować w drugą stronę, że jeżeli będziesz nadal postępował tak, jak postępujesz, to to się dla ciebie skończy źle. Nie wystarczy nie chlać, żeby było dobrze. Żeby było dobrze, to należy włożyć w to wysiłek, energię. Należy włożyć w swój rozwój dużo, dużo, dużo inicjatywy, a oczekiwanie, że jak nie będę nic robił, to się nagle zrobi cudownie, nie jest skuteczne. Po prostu nie jest skuteczne samo oczekiwanie, że nagle będzie cudownie, jak ja przestanę chlać. Nie będzie. Nie. Nadal, jeżeli nie przyjrzysz się temu, co robisz i dokąd się kierujesz, to tam dotrzesz i to w całkiem niedługim czasie. Drogie, ukochane panie, ten film jest dla was, ale jest na tyle delikatny, żebyście się nie obraziły i dlatego nie, przyda-, nie podałem żadnego przykładu kobiecego. Pozdrawiam serdecznie.